This path that I choose, lost and aloof are the looks of my past. Wake the white wolf, remembrance at last.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam 13 faktów i ciekawostek dotyczących demonów występujących w uniwersum Wiedźmina. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy więc od tego, czym w ogóle są demony. Zdążyliśmy w grach parę demonów poznać, więc wiadomo, że są to istoty o wielkiej mocy, nie bojące się niczego oraz w większości przypadków potrafiące przybrać prawdopodobnie dowolną postać. Co istotne, demonami nazywamy istoty pochodzące z innych płaszczyzn czy innych światów. Występują też w wielu religiach, kultach, legendach czy mitach w uniwersum Wiedźmina. Nie wiadomo tak naprawdę, jak wiele ras u nich występuje i czy w ogóle dzielą się one na rasy. Są przyzywane przy pomocy Goecji. Tak więc jako poznane demony możemy wymienić draugi, draugiry, klucznika, czarnego kota i psa, Lilith oraz oczywiście Gauntera odimm. Do demonów prawdopodobnie należą też Himy, ale o nich mówiłem już w odcinku o upiorach.
Przysyła mnie dowódca Burej Chorągwi, panie. Wpadliśmy w zasadzkę. Nie utrzymamy się.
Podobno twoi zwiadowcy obserwowali pole bitwy, kapitanie.
Tak jest! Musieli wykopać rowy w nocy. Za dnia pole było czyste. Pani Glevissig prowadziła obserwację po zachodzie słońca za pomocą magii.
Każdemu zwiadowcy wymierzyć 10 batów, co trzeciego powiesić.
Panie, proszę o wsparcie.
Nie będzie wsparcia. Musicie wytrwać. A ty, Glevissig, z tobą rozliczę się po bitwie. Król dowie się o twojej niekompetencji.
Bitwy wygrywają lub przegrywają dowódcy, nie czarodziejki. I pamiętaj, ja też złożę raport.
Skończyłem z tobą rozmawiać, guślarko. Czas wygrać bitwę! Panowie, do chorągwi! Idziemy w bój!
Draugiry to demony wojny. Są duchami wielkich, a zarazem okrutnych wodzów, takich jak na przykład Vandergrift. Powstają na wskutek klątwy krwi. Jedyną znaną osobą, która pokonała tego potwora, jest Geralt z Rivii. Był to duch stworzony z połączenia szczątek wielu żołnierzy, ale też machin wojennych i pancerzy. No i był to duch właśnie kaedweńskiego generała Vandergrifta. Powiązane z draugami draugiry to również demony wojny powstające na polach szczególnie zajadłych i krwawych bitew. Są skondensowaną żądzą mordu i nienawiści. Wrażliwe na srebro.
Mogiły, bez nagrobków. Jedna koło drugiej jakby w grządkach. Witaj. Słyszysz mnie? Drugi złodziej zmasakrowany. Kim jesteś? Zaraza.
Klucznik jest to demon potwór strzegący rezydencji von Evereców. Przyzwany do świata Wiedźmina został przez Olgierda von Everec z innego wymiaru, do strzeżenia posiadłości oczywiście oraz żeby dbał o jego żonę Iris. Z niewiadomych jednak powodów kobieta czuła do niego wstręt i kazała mu się trzymać jak najdalej. Z tego powodu klucznik nie mógł pochować potem jej ciała. Śmierć jego pani Iris nie zakończyła jednak jego służby, więc nadal robił to, po co został stworzony, to znaczy chronił rezydencję. Każdego złodziejaszka, którego zabił, chował na specjalnym cmentarzu. Ostatecznie pokonany przez Geralta z Rivii. W bestiariuszu jest napisane: są na niebie i ziemi rzeczy, o których nie śniło się filozofom. Bartolomeo Dares po próbie skontaktowania się z bytem z innej płaszczyzny egzystencji i zamknięciu w azylu dla obłąkanych. Użyty cytat pochodzi oczywiście z Hamleta Szekspira.
Brak oczu, nozdrzy, zdeformowane narządy. Zaraza, to coś nie miało nawet prawa żyć.
Cóż, filozofowie nadal spierają się, co to znaczy żyć.
Normalnie byłbym zaskoczony, ale nie po tym, co właśnie widziałem. Kim jesteście?
Z pewnością nie zwierzętami. Myśl o nas jako o przyjaciołach domu.
Czarny kot i pies zostali przyzwani w tym samym miejscu co klucznik, również przez Olgierda. Różnią się jednak m.in. tym, że te demony zostały zaklęte w ciała zwierząt i miały dotrzymywać towarzystwa Iris po kres jej istnienia. Kiedy kres istnienia nie nastąpił, zostały wraz z klucznikiem w rezydencji von Evereców.
A co stało się z nimi później, zależne było od decyzji podejmowanych przez Geralta. Mógł zadecydować o ich pozostawieniu lub pomóc im wrócić do siebie poprzez wzięcie od Iris róży. Lilith jest to bogini lub demon czczona na wschodzie pod imieniem Nia. Związana jest ona z przekleństwem Czarnego Słońca. Czarodziej Etibald, twórca teorii o owym przekleństwie, odszyfrował napisy na menhirach Dałków, na płytach nagrobnych w nekropoliach Wożgorów, zbadał legendy i podania bobołaków i jednocześnie stwierdził, że łączą one powrót Lilith z przekleństwem Czarnego Słońca. Drogę dla Lilith miało utorować 60 niewiast w koronach złotych, które krwią wypełnią doliny rzek. Następstwem tych wydarzeń miałaby być zagłada rasy ludzkiej. Etibald uważał, że chodzi o dziewczęta z rodzin królewskich, które urodziły się krótko po zaćmieniu. Mieliśmy z tym do czynienia oczywiście w przypadku Renfri. Kult Lilith jest prawdopodobnie jednym z najstarszych w świecie Wiedźmina, na co wskazuje fakt, że plemiona Dałków i Wożgorów istniały w starożytności.
Geralt, tutaj!
O, <laughs> białowłosy, ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Popisujesz się.
Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał? Uwielbiam bawić się czasem.
I przyprawiać nim piernik.
Widzę, że słuchałeś. Rzeczywiście mam słabość do czasu. Kiedy nad nim panujesz, możesz robić różne ciekawe rzeczy. Na przykład dosypywać świństw do zupy ludziom, których nie lubisz.
Gaunter Odimm, demon znany w wielu światach pod wieloma imionami, znany również jako Pan Lusterko czy Szklany Człowiek. Uwielbia manipulować czasem oraz bawić się ludźmi. Najbardziej lubi zawierać pakty, z pozoru niewinne jednak pakty te często prowadzą do szaleństwa tych, którzy je podpisali. Owych paktów nie można zerwać i zawsze trzeba spłacić dług. Jedynym sposobem, aby zerwać umowę z Odimem, jest wygrać grę, która działa na jego zasadach. Z pewnością najpotężniejszy z wymienionych dzisiaj demonów i najprawdopodobniej najpotężniejsza postać pojawiająca się w uniwersum Wiedźmina. Nie będę omawiał całkowicie jego postaci, bo jest na moim kanale osobny film o nim, ale powiem kilka ciekawostek.
Wywiąż się z umowy, wtedy zdejmę znamię. Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam.
Co u licha? Czemu mam muchę w zupie?
Przedstawiona w Sercach z kamienia historia związana z Odimem i Olgierdem jest nawiązaniem do legendy opowiadającej o panu Twardowskim, który sprzedał duszę diabłu w zamian za wielką wiedzę i znajomość magii. Jedna z najbardziej creepy rzeczy związanych z nim w grze jest to, że kilkakrotnie pojawia się on podczas rozmów Geralta z różnymi postaciami, zarówno w podstawowej grze, jak i dodatku, stojąc w tle i z uśmiechem przyglądając się rozmowie Wiedźmina. Po prostu różne postaci w tle mają jego twarz. Scena, w której Odimm pokazuje się Geraltowi siedząc na kapliczce wśród wierzb, jest kolejnym nawiązaniem do diabłów z podań ludowych. Diabeł Rokita kojarzony był z wierzbami. Gaunter jest wspominany także w drugim dodatku do trzeciego Wiedźmina jako ten, który przeklął Marlenę de Trastamara w Wichta Plamistego. Geralt ma możliwość zdjąć klątwę i uratować kobietę. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Możecie też pisać propozycje następnych odcinków. Na razie!